Dzień dobry wszystkim, z tej strony Emil Imanzadeh, wasz ulubiony optometrysta. Jesteśmy teraz w salonie optycznym w Warszawie. Jestem założycielem salonów optycznych Prestige Optique i jeden jest we Włocławku przy ulicy Kościuszki 5, a drugi jest w Warszawie przy ulicy Dolnej 7. I dzisiaj pokrótce chciałem Wam opowiedzieć o pewnej marce, którą dysponujemy w naszym salonie optycznym. To jest japońska Masunaga. Została ona doceniona nie tylko na targach optycznych Silmo, które są jednymi z największych targów w Europie, a może nawet na świecie, ale są bardzo rozpoznawalne. Ale oprócz tych nagród została Masunaga doceniona przez samego cesarza Japonii. A jak wiemy, tym osobom nie najłatwiej jest dogodzić. Więc pomyślałem sobie wtedy, że musi być kawał niezłej roboty zrobiony przy tych oprawkach. I tak jest. Prawdopodobnie większość z Was nie słyszała o tej marce. Dlaczego? Po pierwsze, jest to produkt niszowy, ale dlaczego? Bo jest to produkt premium i tylko nieliczne salony mają autoryzację na sprzedaż tych okularów. Motto danej firmy to jest jakość ponad zysk. Czyli jak się domyślamy, jakość jest naprawdę niesamowita i tak wysoka, jaką się da otrzymać przy oprawach tytanowych w połączeniu z tworzywem. Są takie najczęstsze modele, chociaż mamy też tytanowe, całe. I jest też pewna seria okularów Masunaga, która jest robiona we współpracy, zaprojektowana we współpracy Masunaga i Kenzo. I właśnie parę tych modeli dzisiaj Wam pokażę, jak to wygląda, a Wy dacie mi znać, co o nich myślicie.
No i mamy pierwszą oprawę, którą chciałem Wam pokazać. Już nawet po jakości etui widać, że to jest produkt premium. I aktualnie mamy w środku oprawę, która jest z serii limitowanej. Transparentna, więc bardzo ciekawe. Wtopiony jest też niesamowity element ozdobny. Pokażę Wam z bliska. No niesamowicie są zrobione te okulary. I patrzcie tu. 1905 rok. Właśnie wtedy została stworzona ta marka. To jest raz. Możemy nawet tu odłożyć. I druga oprawa. Okrągła. Tworzywo z tytanem. Zobaczcie, jakie zdobienia są niesamowite. Te szczegóły, noski dopracowane. Niesamowite to jest.
I oprawa numer 3 jest zaprojektowana przez Kenzo. Znajduje się już w takim etui. Ta jest akurat w wydaniu matowym. Widziałem też, mieliśmy kiedyś w połysku. Bardzo szybko się sprzedały w połysku. Miały wtedy zdobienia nie złote, tylko takie grafitowe. I też na końcówce logotyp Masunagi. Niesamowity.
Tak jak widzieliście, pokazałem Wam trzy modele z tej marki i musicie przyznać, że są niesamowite. Niesamowite wykończenie, te tłoczenia, to tworzywo, widać, że ono jest jakościowe, te zawiasy. Okulary to nie jest tylko przyrząd do korekcji wzroku. W obecnych czasach okulary to też biżuteria i skoro lubimy nosić biżuterię, zegarki czy ładne buty lub jeździć ładnym samochodem, no to pamiętajmy, że na twarzy naszą pierwszą wizytówką są okulary. Na koniec pytanie do Ciebie. Który model z tych podobał Ci się najbardziej? 1, 2 lub 3? Daj znać, jestem bardzo ciekaw. Będzie miło też, jak zostanie łapka w górę. Wiecie, gdzie mnie znaleźć, a ja chętnie pomogę Wam dobrać okulary, w których będziecie się czuć bardzo dobrze. Pozdro, hej!